Witajcie. Jeśli zapytałbym się Was, co jest charakterystyczne dla armii jako dla organizacji, to pewnie odpowiedzielibyście, że to jest dyscyplina. Ja zawsze dodaję, że również taką charakterystyczną cechą armii jako organizacji jest komunikacja. A żeby organizacja działała sprawnie, no to na wszystkich szczeblach pewne komunikaty muszą być rozumiane tak samo, a więc sprawna i precyzyjna komunikacja jest też jedną z takich ważnych cech jakby organizacji armii. Dzisiaj właśnie o komunikacji. Ważne dla nas jest, tak jak powiedziałem wcześniej, to, że komunikaty są tak samo i precyzyjnie rozumiane na wszystkich szczeblach. W swojej służbie byłem kiedyś dowódcą grupy bojowej, która liczyła w sumie 5 szczebli, także powiedzmy ode mnie do tego szczebla najniższego było jeszcze 5 szczebli pośrednich, to było prawie 1000 ludzi, a więc jak sobie wyobrażacie, no komunikacja w takiej organizacji nie była sprawą prostą. Informacje płynęły z góry do dołu, też z dołu do góry, ale no pewnie każdy z Was, który był liderem na jakimś szczeblu, wie, że każdy szczebel, przez który informacja przechodzi, powoduje jakieś powstawanie interpretacji, drobnych przekłamań. Często to, co uzyskujemy po przejściu 5 szczebli, no bardzo się różni od oryginalnego komunikatu. Jakie ja widzę rozwiązania dla tego typu sytuacji? Po pierwsze, sprawy o strategicznie ważnym znaczeniu jako lider komunikuj osobiście całej organizacji. Mówiłem w jednym z poprzednich odcinków o rytuałach. Jednym z takich rytuałów w armii są tak zwane rozprowadzenia. Rozprowadzenie to jest, krótko mówiąc, wielki apel, na którym się zbiera cała grupa bojowa, 1000 ludzi staje na placu i ja do tych ludzi w przeciągu 15-20 minut raz w miesiącu przekazuję najważniejsze moim zdaniem komunikaty, te komunikaty, które ja uważam jako lider osobiście, że oni wszyscy powinni usłyszeć ode mnie. Chcę, żeby je zrozumieli precyzyjnie, dokładnie tak, jak ja chciałbym, żeby one zostały przekazane. Tego typu komunikowanie można robić raz na jakiś określony czas, czyli na przykład raz w miesiącu w przypadku naszej koszarowej rutyny lub w jakichś kluczowych momentach, kiedy coś naprawdę ważnego się dzieje i chcesz coś ważnego przekazać tak, ażeby wszyscy to zrozumieli precyzyjnie i jednoznacznie. Tego typu komunikowanie uważam jest ważne z trzech względów. Po pierwsze, jako lider masz pewność, że wszyscy Ciebie dobrze rozumieją. Po drugie, twoi ludzie czują się doinformowani. Po trzecie, twoi ludzie czują się szanowani. Przekładając to teraz na grunt pozawojskowy, jeden przykład. Pracowałem kiedyś dla dość dużej firmy eventowo-sportowej. No, poradziłem wtedy prezesowi, żeby zaczął właśnie w ten sposób komunikować ludziom pewne ważne informacje.
Tym narzędziem stał się Facebook Live. No, stawanie na placu apelowym nie jest <laughs> normalną praktyką w firmie, więc tutaj ten komunikat od lidera, od prezesa odbywa się w sposób elektroniczny poprzez Facebook Live. Możecie używać wideokonferencji, nagrywać swoje komunikaty i dystrybuować je w jakikolwiek sposób chcecie, po to, ażeby co jakiś czas regularnie bądź w strategicznie ważnych momentach docierać do wszystkich w swojej organizacji z jednoznacznym komunikatem przekazanym przez Was osobiście. Stara się dotrzeć z tymi komunikatami do ludzi, do każdego odbiorcy, uzyskasz w ten sposób spójność informacyjną w organizacji, unikniesz plotek pozakulisowych rozmów na temat tego, co się dzieje i zbudujesz swój autorytet. Polecam tę praktykę. Dzięki, trzymajcie się.